Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku kolejna nowość, tym razem otworzymy sobie trzy małe puszki kolekcjonera z kolekcji Road to UEFA Nations League Finals. Mamy trzy kolory, zieloną, czerwoną i niebieską. W środku po 30 kart i jedna karta limitowana plus ekskluzywna Match Winner Limited Card. A więc otwieramy. Mamy najpierw zieloną tutaj, później czerwoną i niebieską. Jak to wygląda w środku? Jest jedno zawiniątko. No i mamy otworzone, wyciągnięte. Teraz rozpakowujemy. Mamy zieloną, teraz czerwoną i niebieską. Ok. Jako pierwsze są tutaj karty zwykłe, bazowe, Gosens, tutaj Witsel i na środku Reece James. Następnie Alvaro Morata, Ansu Fati i Vlasic. Jeżeli chodzi o te zwykłe, moi drodzy, to już mam wszystkie, nie brakuje żadna, tylko świeciaki brakują. Luke Shaw, Xhaka i Barak. I tutaj chyba będą karty limitowane, bo są zasłonięte. Tak jest. Pierwsza to Match Winner Zlatan Ibrahimowicz. Pięknie. To mamy Zlatana. W czerwonej jest Cristiano Ronaldo.
A tu mamy Duszana Vlahowicza. Czyli to są trzy ekskluzywne limitki zwane Match Winner. Damy je sobie tutaj i lecimy dalej. Ilicic, Hamsik i Rata. Hamsik też tutaj wcześniej trafiony był w tej czerwonej puszce. Elyounoussi i Nani. Elyounoussi, Evans i Simon Kjaer. Tutaj mamy kodziki. Odwrócimy sobie to, bo widzę, że karty są w drugą stronę. I jest Savic, Novikovas i Kurtic. Stanciu, Savic, Odegaard. Lajfis, Stanciu i Luis. No i co? Tutaj będą limitki. Tak jest. Mamy, moi drodzy, Romelu Lukaku z Belgii. Czyli to jest teraz już te zwykłe złote limitki. A tu Polska, czyli będzie Robert Lewandowski. Super. Roberta już chyba po raz czwarty trafiłem. No i Anglia, kto będzie? Jack Grealish. A my lecimy dalej. Souček, Kostic i Werner. McTominay, Rui Patricio i Koke. Pepe, Dumfries, Rice. Shaqiri, Sarabia i Dumfries. Sarabia, Olson, Milinkowicz. Olson, Werner i Alip.
Odegaard, Mkhitaryan, Novikovas, Luis, Malinowski, Savic, Pukki, Tsimikas, Kamara, Despodov, Hassler, Dzeko, Metz, Vaclik, Gosens, Berardi, Adams, Morata. No i tutaj dalej mamy bazówkę Witsel, a tu już jest Coleman Crystal i tutaj również Crystal Reece James, więc troszkę dziwnie, no ale zobaczymy. Tutaj znowu jest bazowa Vlasic, tu już jest Grealish, Theo Hernandez, możliwe, że coś tutaj nowego wpadnie do kolekcji. Willi Orban, Crystal. Tu mamy Modricza, następnie Depay. Tutaj też jest Theo Hernandez, De Vrij, Gnabry, Modric, Diogo Jota, Vlahovic, João Felix, Sandro Tonali Young Player to Watch, Bruno Fernandes, Alexander Arnold, Oblak, Kevin De Bruyne, Leon Goretzka, Haaland, Gvardiol i tej chyba karty nie miałem, Bruno Fernandes i tu jest również Erling Haaland. No i co? Jedna karta by była więcej, bo tak na to wychodzi. Pedri. Ok, moi drodzy, zaraz sobie weźmiemy album i sprawdzimy, bo jak wpadniecie na mój większy kanał, dziś rano wrzuciłem filmik z uzupełniania albumu, więc zaraz sobie sprawdzimy te karty specjalne. Te na razie sobie odkładamy, limitki na boczek, puszki również.
I ja zaraz podejdę sobie i sprawdzimy, która z kart ewentualnie będzie pasować do albumu. Te kolorowe świeciaki nie zbieram. Ciężko to by było całkowicie skompletować, więc odpuszczam. Tylko te inserty, które są w albumie, to sobie zaraz sprawdzimy. Ok, limitki mamy odłożone. Tu mamy te specjalne, więc też zaraz będziemy wiedzieć. Chwilkę zaczekajcie, wstanę po album. No i album jest, moi drodzy, tutaj przed Wami. I na pewno, jeżeli chodzi o tych young playerów, to brakuje ta karta. Tu mamy te świeciaki. To też. Tu mamy to. I tak. Ok, czyli otwieramy na samym końcu, bo włożymy sobie Gvardiola. On jest z numerem 9, czyli tutaj. Joško Gvardiol z Chorwacji. No i teraz już na sam początek, czyli to będą te karty tutaj. Numer 8 i nie mieliśmy Bruno Fernandesza, tutaj ósemeczka wpada. Następnie z tych wcześniejszych, z pierwszej strony czwórka Erling Haaland jest, więc odpada. To już jest dalej. Dwójeczka Young Player Tonali też mieliśmy. I tutaj Kevin De Bruyne również nam brakował. Bruno Fernandes był już włożony przed chwilką, czyli druga karta dzisiaj do włożenia Kevin De Bruyne z trójką, czyli na dobrą sprawę dwie karty tutaj brakują. I teraz kolejna strona. Ja to tutaj zabiorę na bok i przesuniemy sobie, bo limitki przeszkadzały. I tutaj jest numer 17. Mamy 17. Tak jest, Leon Goretzka, czyli trzecia karta dzisiaj włożona do albumu.
Następnie Alexander Arnold jest, więc odpada. I Oblak z numerem 16 też jest. Ok. No i teraz przechodzimy do tych pozostałych insertów i patrzymy, gdzie tutaj jest najbliżej. 21, czyli tutaj brakował Luka Modric. 21. Czwarta karta włożona. 23 Theo Hernandez. Mieliśmy chyba jeszcze go tutaj. Tak, tutaj Modric już odpada i dwa razy Theo Hernandez, więc też jeden do włożenia. 23. Drugi odpada. Vlahović to jest numer tam dalszy. 45, 46, 50 i 20. Grealish, gdzie jest 20? Tutaj, czyli mamy, moi drodzy, kolejną kartę, chyba szóstą włożoną dzisiaj. I przechodzimy dalej. Vlahović i Gnabry. Vlahović jest. 46. Gnabry też tutaj jest. I Depay również. Czyli, moi drodzy, z tego co dobrze tam przeliczyłem, to 7 kart nowych do albumu doszło, więc jesteśmy już bardzo blisko zakończenia tej edycji. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 7 tych. No i tutaj Young Player 2, czyli 9 tych kart, no plus oczywiście limitki i te chromy. No a dzisiaj, jeżeli chodzi o karty limitowane, to wpadła nowa limitka z Lukaku, Roberta miałem, nowy jest Grealish i te trzy tutaj, Dusan Vlahović, match winner, Cristiano Ronaldo i Zlatan Ibrahimowicz. Tak więc, moi drodzy, dajcie znać, co myślicie odnośnie tych małych trzech puszek z kolekcji Road to UEFA Nations League Finals. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!